Hej kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku 100 Dzieci. Jak widzicie, zaczynamy w tym samym momencie, w którym skończyliśmy. Nie uwierzysz, jestem rodzicem nowo adoptowanego dziecka. Dzięki nie. Nie będę do Ciebie przychodzić. Czy my mamy jakieś rachunki? Nie, no mamy pocztę, więc to musimy wziąć. Tutaj co masz? Zostaw komuś wiadomość, jasne. Barbara w krzakach, okej. Wiadomość możesz zostawić jak najbardziej. Napisz wiadomość dla Beatki na przykład. Dzieciaki tutaj robią te swoje dodatkowe szkolne projekty, więc tym się tutaj na spokojnie zajmą, więc ja myślę, że wrócę do Was, jak będzie się działo coś istotnego. Jeśli chodzi o Agatkę, ona teraz jest w drugim trymestrze, trzeci trymestr za 4 godzinki. Okej, kochani, jest niedziela, godzina 9, także wszyscy już wstali. Każdemu dałam sobie pospać tak do pełna, żeby nie było problemu, że są niewyspani, to trzeba będzie zamienić w takim razie, skoro tutaj się wylało. Weź to wytrzyj, dziecko, przy okazji, jak już tutaj jesteś. Później sobie pójdziesz zjeść. Beatka, ty idź sobie zjeść. Ty sobie szamiesz, więc super. A ty odrabiasz swoje lekcje, wspaniale też. Bo ty jeszcze lekcji nie odrabiałeś, więc spoko. Dostaliśmy tantiem. Okej, nie wiem dlaczego tam był debug, ale dobra. Agatka tutaj sobie zrobiła kąpiel w mleku, miodzie i owsiance. Jakim cudem z tego się dalej leje, skoro to zamieniłam? Co? Nie rozumiem tego. Ale okej, ty to wytrzesz. I tak, z racji tego, no ty masz szóstkę i masz już porobione te projekty, więc podejrzewam, ten mogę na pewno sprzedać już, bo jest starszy. Ty raczej nie musisz robić dodatkowego projektu, natomiast twoja siostra na pewno, więc ty sobie możesz iść się pobawić normalnie. Beatka musi dzisiaj zrobić jakiś... Kwiaty dzwoni, żeby pomagać, jasne, pogadać. Więc Beatka na pewno musi zrobić jakiś dodatkowy projekt, bo ona ma piątkę na razie, więc tutaj jej coś kupię. Nie wiem, czy chłopaki też? Chyba chłopaki też, więc tam dokupię po prostu kilka tych projektów. Jest ładna pogoda, więc na spokojnie sobie tutaj posiedzą i porobią razem. To jest dla nastolatków. Okej, wulkan.
Układ słoneczny. I makieta zamku, niech jest. I tak. Halo, przestaw się po prostu w jedno. Więc ty sobie zrobisz tą makietę średniowiecznego zamku. Czesio sobie zrobi... Co ty już miałeś? Ty miałeś dwa zamki, to teraz możesz sobie zrobić wulkaniczną reakcję. A Daniel zrobi sobie układ słoneczny. I każdy w ten sposób będzie miał coś, czego jeszcze nie robił. Przynajmniej nie robił w ostatnim momencie. Rozmnożymy sobie żabkę na pewno i trzeba iść się zająć naszą mućką. Natomiast ty jesteś mega głodna, więc najpierw sobie zjesz. To jest lepszy pomysł, więc weźmiesz sobie resztki i pójdziemy do Gieni, naszej biednej. Trzeba będzie ją wyczyścić, nakarmić, wydoić. Co się dzieje, Patryk? Chodźmy na pchli targ i poszukajmy jakichś rzadkich skarbów, a raczej odjazdowych rupieci. Nie, nie, Patryk, dziękuję Ci bardzo, ale nie mam na to czasu. Więc tak, Ty sobie tutaj rozmawiasz jeszcze, okej. Tutaj już widzę, Czesio poszedł robić. Idzie też Daniel. No i Beatka też ruszyła, więc fajnie. Hiacynt rozsiał pikantne plotki na temat Beatki. Okej, to też dziwne. Dobra, to zrobisz, to zrobisz, to zrobisz. I jeszcze chciałabym, żebyś dała jej jakiś fajny przysmak przyjacielski czy coś. O nie, bo ona już ma maksymalną tą, to nie wiem, duszy towarzystwa na przykład i poprzytulać ją, pogłaskać itp. Żeby była nasza Gienia zadowolona. Ale na razie, tak jak mówiłam, zjedz sobie na spokojnie. Co tutaj to robi? Ech, ja nie wiem, co te dzieci normalnie biorą mi te chmurki stąd. Kładą byle gdzie. Zostawić mi je tam. Nie wiem w ogóle, dlaczego sobie ubzdurały. Nie, no nie! Serio ci się to wszystko odklikało. Kobieto, ja już normalnie nie wiem. Wyczyść, nakarm, wydój, daj przysmak, przysmak duszy towarzystwa i interakcję pogłaszcz i przytul. Proszę bardzo, czemu jesteś smutny, skrzywdzony z powodu zranienia przez kogoś w pobliżu? Co do mamuśki masz takie uczucia?
Nie? Agata? Ty go zraniłaś? Andrzej czuje, że Agata źle go potraktowała, a jej obecność sprawia, że ten ból powraca. Aha, to dobrze wiedzieć. A no i właśnie, Agatka jest teraz obiecującą debiutantką, bo napisała dzień wcześniej książkę kolejną i po opublikowaniu jej dostała właśnie tą gwiazdkę. Tą gwiazdkę, Boże, jak to się nazywa? No. Popularności, o. Doszłam do tego, o co mi chodziło. Co ty masz? Wybredny żołądek, biedny. Myślę, że mamuśka wam na pewno pomoże, jak się już zajmie Gienią. Jeszcze będziemy musiały się zająć oborą, żeby tam to posprzątać. To jest dobre, więc to trzeba schować. To co? Też nie wiem, co tutaj robi, ale okej. Mamuśka też zostawiła talerzyk. Dobra. Poszła się zająć Gienią. Ty mógłbyś pomóc na przykład Danielowi, bo on jest najmłodszy. Witek się zastanawia, czy zechce przyjść na chwilę do jego domu. Nie, Witku, dziękuję ci bardzo. Mamuśka, tak jak mówiłam, tutaj jeszcze trzeba będzie posprzątać tą oborę. I fajnie by było się też zająć naszymi roślinami, które też są już w stanie tragicznym. Ale zanim to zrobimy, to po prostu jeszcze się wysikasz. Bo widzę, że już ci ten pęcherz leci. I to tak mocno. Czwarty poziom umiejętności, dziewiąty poziom umiejętności, super, bardzo się cieszę. Więc ty się tutaj wysiusiasz na spokojnie. Obyś zdążyła tylko. Posprzątasz oborę, jak się wysikasz. No nie chcę ryzykować, że się posiusiasz. O, odblokowałaś przepis na przysmak duszy towarzystwa. Fajnie. Bardzo się cieszę. Czy Gienia jest zadowolona? Tak, jest zadowolona, więc bardzo się cieszę. No, korzystaj sobie szybciutko. Posprzątaj tą oborę. Jestem... <gasps> Hiacynt zaadoptował kolejnego dzidziusia. Nie uwierzysz, że jestem rodzicem nowo adoptowanego małego dziecka. Agata, mamy tyle wspólnych wspomnień. Padniesz do nas? Kurczę, chciałabym. Ale to jest problem troszeczkę.
Bo aktualnie musimy posprzątać tą oborę. Mógłbyś ty do nas przyjść? Ale nie wiedziałam, że Hiacynt ma dzieciusia. No tak. Adoptował Hanię. O, Hania. Mleczyk, okej. I tu Witek też adoptował Bartka. Fajnie, że mamy dwójkę wnucząt. Mega się cieszę. Daniel ukończył swój projekt, więc super po prostu. Więc to sobie schowiesz. Ty przestań się kłócić ze swoją siostrą bliźniaczką. Pomóż tam Czesiowi, jak macie tak ze sobą rozmawiać. Bardzo się cieszę. Weź może zadzwoń do tego Hiacynta, żeby do nas przyszedł. Po prostu. Bo nie mogę chyba go zaprosić z tą Hanią. Jak jej nie znam jeszcze. Piotrek do mnie dzwoni. Kinga Trzewik, pamiętasz naszą pogawędkę od niej? To była bardzo miła randka. No to super, cieszę się. Chyba nie mam tej małej znajomych. Coś mi się tak wydaje. A szkoda, kurczę. No nie. Szkoda, musiałabym ją poznać. Okej, to mamy, to mamy. Dobra, i pielęgnuj ogród i sprzedaj wszystkie rośliny użytkowe. Czesio skończył. Wspaniale, Czesiu. Więc teraz chłopaki możecie pomóc siostrze. A ty proszę nie denerwować siostry. Już wystarczy tyle, że ty nie musiałeś w ogóle robić żadnego projektu. Powinieneś się cieszyć bardzo. Okej, czemu ty tutaj poszłaś <laughs> rozmawiać? What? Ona ogólnie teraz jest już w trzecim trymestrze i szczerze powiedziawszy nawet nie pamiętam, kiedy ona będzie miała ten poród. Okej, Beatka też skończyła, więc fenomenalnie. Masz jakość wspaniałą, super. No to teraz tak naprawdę dzieciaki możecie iść się pobawić. Więc jak najbardziej fajnie. Ty też się masz pobawić, a ty z tego co widziałam jesteś głodny, więc ty idź sobie zjeść po prostu i później do nich dołączysz. Wyrzuć zepsute jedzenie i weź resztki, a potem się pobawisz. Także fajnie, natomiast czy przyszedł Hiacynt? Przyszedł! Mój syn kochany. Daj klucze mu do rezydencji.
Entuzjazmuj się na temat szczegółów. O Boże. Żeby mu się nic nie stało, bo normalnie mi coś trafi. Co jeszcze? Doceń go. Jak najbardziej. Ożywiona osobista rozmowa i tak dalej, i tak dalej. Także pogadajcie sobie. Jak najbardziej. Ona tutaj co prawda ma trochę do zrobienia w tym ogrodzie, ale mam nadzieję, że to szybciutko się uda ogarnąć. Bo ty już też, kobito, przez to, że jesteś w trzecim trymestrze, to ta energia ci leci mega. Więc dobrze by było. Czy ty już pojadłeś? Jeszcze nie pojadłeś. Co tu tutaj robi dalej? Ja nie wiem. Dziwne. Ulryk chce do ciebie przyjść. No pewnie, że możesz. Jak najbardziej. O, króliczek, jak miło. Idziesz tam rozmawiać z Hiacyntem. Ty nie jesteś przypadkiem, Ulryk, wampirem? Nie pamiętam, a co to za dziecko? Łucja. Munch. Czy tam Munch? Siema, Łucja. Co tutaj robisz pod naszymi drzwiami? Jesteś koleżanką naszych dzieci? Jest smutna, dzieciaki. To może ją wpuśćcie, co? Może to jakaś twoja koleżanka? Nie wiem. A, nie, bo masz przyjazne powitanie. To kto się z nią zna? Ty nie znasz... Jak Andrzej zmienił grupę wiekową? Aha! Andrzej zmienił grupę wiekową. Kulturalny, leniwy. Okej. Co? Co ja mam mu dać? Nie wiem, może przyjaciel zwierząt? Dobra, nieważne. Więc nie wiem, czy Beatka też będzie miała urodziny, czy co? Ale to dziwne, że on miał te urodziny, jeśli Beatka ich nie miała. Znajdź sobie mistrza, na pewno, Beatko. Jestem ciekawa, czy będzie miała te urodziny, czy nie.
Pewnie tak, a to jest problem, bo ma piątkę i nie dobiła do tej szóstki, więc świetnie. Daniel rozwija umiejętności motoryczne. Ty jesteś dalej głodna? Nie, ty chcesz chyba sprzątać. Tak, sprzątnij. Ty idziesz poprosić o radę, great. Ty się bawisz, a ty idziesz ogarnąć telewizję. Ja dzisiaj ich nie będę przebierać ze względu na to, że nagrywam bardzo późno i po prostu nie mam na to czasu. Chcę tylko dobić tak naprawdę do tego porodu, który ma się wydarzyć. Agatko, jak skończysz rozmawiać, to bardzo bym ci prosiła, żebyś się wysikała i poszła spać, bo za chwilę padniesz. I tak się to skończy. Masz strasznie dziwny wyraz twarzy tutaj.
Bizzle Gabib. Lanoy. Yo Suebo, you Norg?
Co ci jest, Agatka? <laughs> Nie wierzę w nią. Wykończona. <laughs> Jaka mina. A, co ja to zrobiłam? Chcę znowu zrobić zdjęcie tej miny. Zrób jeszcze raz tą minę, please. Wiem, że to już trzeci raz, jak ją będziesz robić, ale proszę. Zrób ją. Chyba jej nie zrobi. Agatko, zrobisz tą minę?
Oh.
Nie. Zrobiła ją i przyspieszyłam. Brawo dla mnie.
Bakel Dafuni.
Ech.
Yips?
Punky Steve.
I co, gdzie ta rada cała?
Stoon Rebus. Zipper.
Nie było żadnej rady. Aha.
Nay. Zator.
To fajnie.
Moribano.
No, ładnie się ustawiłaś do naszej fotki. Wykończona mamuśko. Wykończona, ale szczęśliwa z tego, co widzę. Dobra. Czesio, ty będziesz coś jadł? Będziesz coś jadł, super. Dajesz mu klucz? Wspaniale. Babo, idź sobie skorzystaj, bo zaraz się zasikasz, serio. Ostatnio na przerwie nikt nie chciał się ze mną bawić. Skończyło się na samotnym włóczeniu się po szkole. Co mam zrobić, jeśli to się powtórzy? No zapytaj inne dzieci, czy możesz się przyłączyć. Oba są równie potężne. Okej.
No, leć do toalety, leć, leć, leć. Zdecydowanie. A potem do spania, kobitko. A ja do Was najprawdopodobniej wrócę, jak Agatka już będzie w trakcie porodu. I nie wiem w sumie co z Beatką, dlaczego ona nie jest postarzana. Ale okej. Dla mnie to lepiej, bo przynajmniej może udaje się tą szóstkę zdobyć. Natomiast... O! O! Akurat Agatce się zaczął poród. Wow, świetnie. Dobra, no to w takim <laughs> razie nie musimy się żegnać. Urodź dziecko w takim razie. Babo, urodź dziecko, jesteś w ciąży i w trakcie porodu. Gdzie idziesz beze mnie? Dajesz, kobitko, dajesz.
Oh, Venusa. Oh.
Fajnie, że w końcu będziemy mieli maluszka kolejnego.
Dona wa Nubu.
O, i jest nasza dziewczynka. Ona ma mieć imię na literkę E. I tak sobie pomyślałam, mieliśmy Elwirę, natomiast może damy jej na imię Eliza. Niech jest Eliza Mleczyk. Więc fajnie, jest nasza córunia. Ona ma ciemną skórę, ciekawe. Ten jej tata miał też ciemną skórę? Tak coś mi się nie kojarzy. Żeby on miał taką bardzo ciemną... Nie no, trochę ciemną miał, ale nie aż tak, żeby ten... No ale fajnie. Dobra, więc super skuteczna opieka nad dzieckiem, kochana, i pokołysz. I lecisz do spania. Przysięgam, wiem, że jesteś wykończona. Dobra, kochani, no to w takim razie, skoro udało się nam tak szybciutko doprowadzić do tego porodu, to w tym odcinku to by było na wszystko. Znowu to mówię. Ja nie wiem, co ja mam z tym tekstem, <laughs> że byłoby na wszystko. Nie mam pojęcia. To by było na tyle. O! Trzeba mówić po polsku, nie po polskiemu. <laughs> Masakra. No, także w tym odcinku to by było na tyle. Tak jak mówiłam, jeśli chodzi o Beatkę, no to jeśli ona się nawet nie postarzy dziś, to szczerze powiedziawszy dla mnie lepiej, bo może jej się uda jeszcze wbić tą szóstkę. Natomiast jest to dziwne z racji tego, że to są bliźniaki, ale w takim razie zrobimy w ten sposób, że jeśli ona się nie postarzy, a uda jej się tą szóstkę zdobyć, to po prostu damy jej, jak już się postarzy, tyle dni, ile ma jej brat, żeby mieli porówno. No i tyle. W taki sposób to zrobimy. No i co, kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za oglądanie dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że Wam się podobał, że cieszycie się tak bardzo z tego, że mamy nowego dziedziusia w rodzinie jak ja. No i co, do zobaczenia już za tydzień. Pa, pa!